Calling darkness in the silence, drawing into deep end, calling to the sky too many times as roses can grow beneath the pavement. I swim 100 oceans, you never walk alone. I'll be there. Nikt nie będzie czuł się sam. W ramionach utuli nas ten dobry świat. Ponad tym, co budzi strach. Ja czekam na ciebie i jestem. Proszę, usłysz mój głos. Zaczekam, noc zamieni się z dniem. Ja czekam na ciebie, warto to wiem. Poczekam. Teraz żeglujemy w przyszłość. Mamy w sobie miłość, która burzy mur gorzkich słów. Co będzie? Czy to jeszcze ważne? Prawda nas odnajdzie i poprowadzi tam, gdzie nigdy już. When your heart is still heavy to hold and you can't find the words to tell me, I drawn every mile between us now, just to let you know somebody's waiting, somebody's waiting for you. I'm waiting, I'm waiting for you. I'm waiting, somebody's waiting for you. I'm waiting. Mija czas, nie obawiaj się, mimo tego wiem, to co złe przeminie. Nawet ktoś taki sam jak my opowiedział mi, że wszystko jest możliwe. Proszę, usłysz mój głos, zaczekam, noc zamieni się z dniem. Ja czekam na ciebie, warto to wiem, poczekam. Is waiting for you.